Witajcie, kochani. Dziś znów spotykamy się w naszej wspólnej przestrzeni, by odpuścić to, co nie nasze i przypomnieć sobie, kim naprawdę jesteśmy. Zamknij oczy i wróć do siebie. W dzisiejszej praktyce będziemy uwalniać wątpliwości. Tak jest. Wątpliwość to stan, w którym tracimy połączenie z wewnętrzną pewnością. To głos umysłu, który podważa nasze decyzje, wybory oraz kierunek, który wybraliśmy. Pojawia się najczęściej wtedy, gdy jesteśmy blisko zmiany, gdy wkraczamy w nowe lub gdy rośnie nasza odwaga. Choć może wydawać się racjonalna, często nie mówi prawdy. Jest bowiem tylko efektem lęku, niepewności i starych przekonań, które próbują nas chronić przed ryzykiem. Ale prawdziwe życie, to, za którym tęsknisz, zaczyna się właśnie poza nią. Rozpoczniemy od 2 minut świadomego oddechu połączonego w dwóch różnych tempach. Ten prosty rytuał pozwoli nam wyjść z głowy i połączyć się z emocjami, które przyniosła wątpliwość. Często to strach, frustracja i zamrożenie. Dzięki temu właśnie rozpuścimy te blokady energetyczne. Oddech łączony to wdech przez nos oraz wydech przez usta, bez żadnych zatrzymań. Na zakończenie tej oddechowej podróży weźmiemy jeden głęboki wdech i wydech i zostaniemy na bezdechu przez 45 sekund. Połóż prawą rękę na brzuchu i lewą rękę na sercu. I przejdziemy do naszej praktyki na 3, 2, 1. Wdech przez nos, wydech przez usta. Wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech. Pozwól, żeby myśli się rozpuściły. Nie musisz ich śledzić. Oddychaj. Wdech, otwieram się. Wydech, puszczam napięcie.
Wdech życie, wydech wątpliwość. A teraz przejdziemy do szybszego tempa. Zacznij oddychać szybciej i rytmicznie. Wdech przez nos, wydech przez usta, bez przerw, energetycznie. Wdech, wydech, wdech, wydech. Pozwól, by energia zaczęła krążyć, by ciało się oczyściło, umysł się zresetował. Wdech, nowa energia, wydech, wszystko co zbędne. Niech oddech pracuje dla Ciebie, niech wyciąga z komórek napięcie, lęk, stare historie. Niech budzi to, co żywe. A teraz zrób głęboki wdech i całkowicie pełen wydech. Całkowicie wypuść powietrze i wstrzymaj. Wstrzymaj, wstrzymaj na bezdechu na 45 sekund. Zostań w tej ciszy, w tej obecności, w tej wewnętrznej mocy. Zrób spokojny, pełen ulgi wdech i wydech. A teraz połączymy się z Twoim sercem. Połóż dłonie na sercu. Poczuj ich ciepło. Poczuj swoje ciało w tej chwili. I zacznij od obserwacji. Jak się teraz czujesz? Bez oceniania, bez poprawiania. Myśli zwątpienia aktywują ze sobą emocje strachu, smutku i frustracji. Te z kolei napędzają kolejne myśli zwątpienia. I tak koło się zatacza. Dlatego teraz chciałabym, abyś przerwał to koło i po prostu skupiła się na emocjach, które w tym momencie czujesz. Nie analizuj, czy robisz to dobrze, czy źle. Po prostu skup się na tym, co teraz czujesz.
Cokolwiek teraz czujesz w swoim ciele, po prostu bądź z tym. Daj się wyrazić. To tylko emocja. To tylko stara historia, stary program. To nie jesteś ty. Wszystko, co potrzebujesz zrobić, to poczuć to. Nie wierzyć w to, ale poczuć i dać temu odejść. Jesteś świadomością. Jesteś obserwatorem, który obserwuje tą wątpliwość. Wątpliwość to tylko stan, który przechodzi, kiedy dajemy jej przestrzeń, kiedy się odłączamy i obserwujemy. Zauważ więc ten strach. Poczuj go i zauważ, jak odchodzi z każdym oddechem, z Twoją delikatną zgodą, by być bliżej siebie. Weź teraz głęboki wdech i długi, spokojny wydech. Poczuj teraz, jak Twoje serce się otwiera. Poczuj swoją obecność. Skoncentruj się teraz na swoim sercu i powtarzaj za mną w myślach. Wybieram ufać sobie. Wybieram ufać swojej drodze. Nawet jeśli nie wiem wszystkiego, wiem wystarczająco. To, co moje, mnie nie ominie.
Wiem, że jestem we właściwym miejscu i wszystko zawsze układa się na moją korzyść. Nie muszę teraz znać wszystkich odpowiedzi. Nie muszę wiedzieć, jaki jest kolejny krok. Po prostu ufam, że w swoim czasie, gdy będę gotowa, odpowiedzi same przyjdą. Życie rozwinie się dla mnie w najlepszy sposób. Nie muszę nic robić. Nie muszę nawet za bardzo się starać. To i tak jest już zapisane. Wiem, że jestem prowadzony, prowadzona. Odpuszczam więc i płynę. Podziękuj sobie za ten moment, za tę przestrzeń, za to, że jesteś tutaj, za to, że ufasz. Weź ze mną głęboki wdech i długi, uwalniający wydech. I jak będziesz gotowy, gotowa, możesz otworzyć oczy.